Słuchajcie, jasne, że można żałować i to głównie dwóch rzeczy. Po pierwsze, że nie zrobiliśmy dłuższej tej imprezy, bo powinniśmy zacząć już w czwartek. Dużo ludzi nie wiedziało, jak to się stało, że nagle nam się skończyła impreza. Tak szybko minął czas. A druga rzecz, że trzeba było zrobić już ją lata temu i zacząć co najmniej pięć, a nawet i z siedem lat temu. Podstawowa sprawa i numer jeden zdecydowany to są ludzie. Ludzie byli świetni, doświadczeni, dużo dzielili się wiedzą. Na początku, już przy rozpoczęciu, zaznaczyliśmy sobie, że po to tutaj jesteśmy, żeby każdy z nas nie tylko czerpał, ale dawał z siebie maksa i na takich zasadach odbywała się ta impreza. Ale jak już wzięliśmy się za organizację tej imprezy, to podstawowa sprawa była taka, żeby to doświadczenie każdego z uczestników było jak najciekawsze, jak najpełniejsze, bo po to ludzie tutaj przyjeżdżają.
Mieć zachód w Polsce, to proszę.
Czekaliśmy, Konrad, dla ciebie specjalnie z tym zachodem. Zobacz, co tutaj się dzieje. Wiesz?
Jest zachód, był obiecany zachód?
Fantastycznie. Był, no jak?
No właśnie.
Słuchajcie, bo prawda jest taka, że jak ludzie zapisują się na tego typu imprezy, to tak naprawdę towarzyszy im niepewność. Oni nie wiedzą, co tam się wydarzy i naszym zadaniem organizatorów jest zapewnienie im najciekawszych możliwych doznań podczas tych trzech dni. Trafiliśmy zbudować w tak krótkim czasie mega społeczność.
Ja myślałem, że Janusz, ty pijesz piwko, a ty tu kręcisz nas. Nie, teraz ja tobą kręcę.
I najfajniejsze było to, że z nami byli też bardzo doświadczeni ludzie, goście, którzy trofie-, tworzą na bieżąco naprawdę świetne prace. Tak jak przykładowo Marcin Hlades, ale też kapitalni piloci. Piloci naprawdę z dużym doświadczeniem F P V, tak jak Durbi, czy Piotrek, czy Michał i zresztą wielu innych, bo to nie tylko oni. I muszę wam powiedzieć, że my wszyscy się zgraliśmy, pomagaliśmy sobie, a, a ludzie byli tak zadowoleni, tak dużo latali, że nawet mieli odciski na palcach od aparatury i od drążków. Tutaj mamy grupę, która, e, sobie robi specjalnie zdjęcia i filmy Maviciem cztery Pro, czyli Marcin przełożył swoją kartę i patrzą, ile są warte ujęcia z Mavica cztery Pro i to jest fajna rzecz, bo dzięki temu może wrócić już z ujęciami, sobie przeanalizować spokojnie w domu, porównać na przykład z R M trójeczką swoją, czy R trzy S, czy warto zmieniać, albo z Mavica trzy Pro, czy warto przesiąść się na czwóreczkę Pro. Także dla nich to są mega pozytywne i takie potrzebne, e, zajęcia. Tym bardziej, że Marcin jest mega pasjonatem, przyjechał specjalnie z Gdańska, żeby, e, tutaj z nami pogadać, po-, podzielić się informacjami i wymienić doświadczenia. I jakbyście zapytali uczestników, jak to opisać, jak było, no to powiem wam, że to jest ciężko nawet sobie wyobrazić i ciężko opisać, e, te wydarzenia, które miały miejsce i tyle ciekawych rzeczy, bo po prostu to prze-, trzeba przeżyć. A niełatwo. To nie sposób w ogóle opisać tego, co się działo, łącznie z efektami specjalnymi i sytuacjami, które mieliśmy na miejscu, bo one naprawdę były wybuchowe.
No i słuchajcie, oprócz samej integracji z ludźmi, to co było świetne, to moim zdaniem program. Oczywiście my go mocno upakowaliśmy i tak jak na początku wam powiedziałem, żałuję, że nie zrobiliśmy od czwartku tej imprezy, ale ona była pierwsza, rozkręcimy się na przyszły rok, wyciągniemy wnioski, na pewno będzie jeszcze lepsza, chociaż poprzeczka jest wysoko zawieszona. Mianowicie mieliśmy bardzo dużo wykładów i paneli dyskusyjnych, ale także części warsztatowej. Uczyliśmy się między innymi lotów w goglach. Pierwsza, pierwszy raz osoby latały w goglach. Druga rzecz to pierwszy raz w akro. Sporo ludzi się nauczyło, a jeżeli nie, to przynajmniej poznało te podstawowe kroki i zasady, jak przejść do akro, czyli do trybu manualnego. W ramach ćwiczeń mieliśmy też pokazy między innymi Mavica cztery Pro. Omawialiśmy jego mocne strony, ale też te słabsze i te ograniczenia, które oczywiście istnieją. A ludzie mieli możliwość też wykonania sobie zdjęć i filmów na własną kartę pamięci. To jest bezcenne, bo oni mówili, że czy w salonie, czy na targach nie są w stanie takich rzeczy zrobić, jak tutaj na warsztatach, i ludzie już mogli zdecydować, czy warto przesiąść się na przykład z Era trójeczki S, czy z Mavica trzy na Mavica cztery Pro. Z zakresu F P V mieliśmy panele warsztatowe. Pierwszy dotyczył ogólnie pasji związanej z F P V, czyli to była motywacja. Później omawialiśmy kwestie związane z Betaflight cztery sześć, między innymi zawis kopterów F P V, G P S Rescue, też taka ważna sprawa, jak poustawiać, no i przygotowania do semi-long range, czyli jak to wygląda, jeśli chodzi o ustawienie samego odbiornika, samego radia, kwestie anten i tak dalej, częstotliwości, mocy sygnału, samej lokalizacji pilota. To były kluczowe sprawy i bardzo dziękuję Konradowi za poprowadzenie naprawdę super merytorycznych zajęć. Mieliśmy też fantastyczny panel dotyczący rozwoju nowych technologii dronowych w wykonaniu Pawła V. Śmiałka. Fajnie nam pokazał, zaprezentował nam takie modele jak Agila czy M I T i to, co, czym się zajmował przez ostatnie lata, jego dorobek naprawdę jest imponujący i to zrobiło na ludziach mega wrażenie, bo maszyny były naprawdę duże i świetnie latały z kapitalnymi optykami. Maszyny do wykorzystania między innymi na przykład w geodezji, ale też w mapowaniu i w podobnych zadaniach specjalnych. Paweł pokazał nam kawał fachowej wiedzy, talentu, ale też możliwości, które rozwija w tej chwili, a, i p-, zrobił nam naprawdę świetną prezentację. I to, co, to, o czym mówiłem na początku, czyli to, że ludzie nie tylko brali, czerpali z tego wydarzenia, ale także dawali z siebie, to jest podstawowa wartość tego wydarzenia, bo wiadomo, że nie sposób, żeby kilku organizatorów zapewniło od A do Z i zaopiekowało się czterdziestoosobową grupą. Więc świetne było też to, że uczestnicy między sobą dzielili się zarówno doświadczeniami, pokazywali sobie, na jakim sprzęcie pracują, mówili o tym sprzęcie, omawiali jego mocne strony, słabsze i te doświadczenia to po prostu była magia absolutna. Widać, że mnóstwo ludzi miało takiego kopa, e, Mieli rozeznanie dzięki temu, jaki model drona sobie sprawić, w jaki sposób ćwiczyć, czy warto jest wchodzić w daną platformę, czy nie, czy takie gogle, czy takie radio, jak z modelami z gimbalem, czy Mini cztery K, czy R trzy S, czy może jednak Mavic cztery Pro, a może coś innego. I to wszystko mogliśmy zobaczyć, doznać tego, doświadczyć na bieżąco, zapytać kolegów, którzy eksploatują dany sprzęt. To była magia absolutna, jeśli chodzi o wymianę doświadczeń. Magia też polegała na tym, że ludzie się poznawali u nas i szczególnie osoby, które są z danego regionu. Dzięki temu, że przyjechali, mają teraz nowych kolegów, czy nowe znajomości zawarli, czy koleżanki, bo dziewczyny też były. Dzięki temu mogą latać razem, rozwijać się wspólnie, wymieniać doświadczeniami, sprzętem już na stałe w codziennym życiu. I to jest piękna też wartość. Na przykład Janusz przyjechał ze Świebodzina, Jakub z Gorzowa Wielkopolskiego i już chłopaki spokojnie mają taką przestrzeń, żeby umawiać się razem na sesję. Nie musi każdy z nich z osobna latać samemu, tylko mogą faktycznie się organizować. No i słuchajcie, ten bezpośredni kontakt, no absolutnie bezcenna sprawa, chyba najważniejsza, bo wiadomo, może być taki czy inny ośrodek. Nasz był bardzo porządny. Wybierałem ośrodek taki, żeby większość ludzi miało w ogóle jedynki, co było magią. Z ośrodka mogliśmy polecieć praktycznie na piękną górę widokową i w ogóle okolica była przemagiczna, jurajskie klimaty, ale jednak właśnie ci ludzie to była największa wartość, jeśli chodzi o samo, samo wydarzenie. A chciałem podziękować wszystkim ludziom, którzy nam pomogli, zarówno ludziom z ośrodka, jak, jak i załodze naszej. Nie chcę wymieniać nawet, bo będzie to nieuczciwe, jak kogoś pominę, ale bardzo dużo ludzi swoją cegiełkę dołożyło, wysiliło się, poświęciło czas, poświęciło środki nam i naprawdę dało z siebie. Są ludzie, którzy zarabiają w tej branży, czy na dronowaniu, czy zarabiają na wykonywaniu filmów, czy zdjęć. I oni byli z nami i właśnie też nie tylko sami dzielili się doświadczeniami, ale mogli też fajnie spędzić czas i coś ciekawego, nowego zobaczyć. W ramach tego pobytu zorganizowaliśmy też trzy wycieczki. W piątek wieczorem była widokowa wycieczka na Górę Zborów. To było bardzo ciekawe, dlatego że pogoda była niestabilna <laughs> i udało nam się w ogóle uniknąć opadów deszczu. Padało co chwilę, ale mega wycieczka i na koniec to miała być wycieczka na zachód słońca i co ciekawe, że faktycznie na samym końcu to słońce wyszło. Dużo ludzi fajnie polatało. Pierwszy raz byli na takim obiekcie. A góra jak z Władcy Pierścieni, dosłownie trzysta metrów od ośrodka.
A klimat, mgły, zachód słońca i to wszystko nas spotkało. I przez to też, że pogoda była niestabilna, nie mieliśmy wspinaczy, mieliśmy praktycznie cały ten, całą tą miejscówkę dla siebie. Dwie wycieczki, jakie zorganizowaliśmy dla skowronków o wschodzie słońca. Wiadomo, jak w czerwcu wcześniej wschodzi słońce. To był Okiennik Wielki, a także zamki Mirów Bobolice. E, niezłe klimaty i, i miejscówki specjalnie wyszukiwane. A każdy, kto chciał, mógł przyjechać na daną godzinę, kiedy wstał praktycznie, prawda? To nie było tak bardzo mocno umówione, ale w każdym razie mieliśmy pineski, wiedzieliśmy, z których miejscówek można polatać i dużo <laughs> ludzi zrobiło naprawdę mega czy filmy, czy zdjęcia. Dla nich to, to było doświadczenie kosmiczne. Marcin, który był z Gdańska, on wstawał dwa razy na wschód słońca i on już miał oczy na zapałki, ale uchachany cały czas chodził a, i <laughs> naprawdę był przeszczęśliwy, jak na niego patrzyłem. Zresztą większość uczestników, jak się patrzyło na miny i na zaangażowanie, na to, jak oni przeżywali tą imprezę, no to pff, po prostu obłęd. Słuchajcie, mieliśmy też do dyspozycji bardzo dobre obiekty, równe duże boisko, taki orlik trawiasty, tam można było ćwiczyć sobie loty w akro. Robiliśmy też loty w goglach pierwsze dla ludzi, ale też tam była część artystyczna, mianowicie świece dymne, dymne, super to wyszło. Były bańki mydlane, były balony i ogólna integracja, zabawa, były walki powietrzne, więc sporo się działo. I to wszystko robiliśmy w sobotę po południu, pod wieczór, a później mieliśmy ognisko. Także ogólnie było to bardzo ciekawe doświadczenie, mogę powiedzieć, zarówno pod kątem ludzi, samego wydarzenia, części warsztatowej, części edukacyjnej, ale też przygód, bo przygód było trochę, zarówno tych na plus, jak i tych na minus, wiadomo. Ale pamiętajcie, co się wydarzyło na fieście, zostaje na fieście. My spotykamy się w przyszłym roku, jeszcze mocniejsi, jeszcze lepiej zorganizowani. Jestem pewien, że będzie świetna impreza. Natomiast dla osób, które chcą sobie trochę przećwiczyć indywidualnie, różne rzeczy dopytać i drążyć tematy, warsztaty plenerowe kolejne organizujemy w terminie pierwszego do trzeciego sierpnia. Wąska grupa uczestników, dobry kontakt ze sobą, ćwiczenia, przygody, miejscówki, rewelacyjna sprawa. W linku poniżej w opisie możecie sobie znaleźć warunki udziału i zapisy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję ludziom, którzy przyczynili się do organizacji tego wydarzenia. I tak jak Wam powiedziałem, widzimy się w przyszłym roku jeszcze mocniejsi, a na bieżąco na kanale podczas sesji live, a także w bieżącej interakcji jesteśmy cały czas dostępni. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Pa!